Czy to ja jestem głupi, czy świat jest bardziej mądrzejszy niż kiedyś, ale wczoraj mnie kurwa zatrzymały psy. Autentycznie, radiowóz, syreny, światła się robią bardziej czerwone niż niebieskie. Ja trzymam ręce na kierownicy, a to się okazało, że to nie moja fura, tylko to miniaturowe R S siedem. Na desce policyjnej, tej rozdzielczej, tryb policyjny po prostu mi się odpalił sam i wyglądało, jakby mnie eskortowało F B I na wesele. Chodzi do mnie komisarz, typ się nazywał Borys Adamowicz, nie żartuję, ksywka Borys od światełek. Mówi, co pan odpierdala, panie kierowniku? Ja mówię, to jest skala, to nie jest legalne. On już sięga po kajdanki i nagle z tego auta dźwięk klaksonu, skręcane kurwa koła z kierownicą. On myśli, że to podpucha, pyta, pan ma ukryty pojazd pancerny z piekła rodem czy zabawkę? A ja mu mówię, pokazuję, pokazuję, że pilota mu pokazuję. Pokazuję klik, kierunkowskazy, klakson, maska się otwiera, a Borys aż wypuścił pałę z ręki. Kazał mi to wyłączyć, bo ludzie dzwonią, że U F O z Legnicy przyjechało. Ale na koniec powiedział jedno. Synu, gdzie to można kupić? Wiesz co? Zamówiłem mu jedno z szyberdachem, a jak ktoś inny też chce, to niech napisze w komentarzu, bo jak znowu mnie zatrzymają, to chociaż będę miał z kim pogadać.